To kolejna poruszająca historia, która wstrząsnęła Polską i na długo zostanie w pamięci tysięcy ludzi. Rok po śmierci Tomasza Komendy, jego narzeczona Anna Walter przerwała milczenie i opowiedziała o życiu u jego boku, o milionach, które miały przynieść ukojenie po latach cierpienia, a także o bólu, jaki przyniosło im wspólne życie, które mimo pięknych początków rozpadło się w cieniu trudnej przeszłości, presji, uzależnień i zmarnowanej szansy na normalność. Tomasz Komenda przez 18 lat niesłusznie przebywał za kratami, oskarżony o zbrodnię, której nie popełnił. Choć ostatecznie został uniewinniony i otrzymał gigantyczne odszkodowanie w wysokości ponad 12 milionów złotych, nigdy nie udało mu się uciec od traumy, jaką zostawiły za sobą lata piekła w więzieniu. Zmarł w wieku zaledwie 46 lat, przegrywając walkę z chorobą nowotworową. Dla Anny Walter, kobiety, która z nim była, która urodziła mu syna i próbowała stworzyć z nim rodzinę, wszystko to pozostawiło niezatartą bliznę. Ich relacja zaczęła się pięknie, poznali się, kiedy Tomasz wyszedł na wolność. Byli dwojgiem ludzi po przejściach, którzy marzyli o normalności. On był pełen życia, pełen energii, chciał nadrabiać stracone lata, wspomina Anna. Jednak przeszłość nie pozwalała o sobie zapomnieć. Tomek często wracał myślami do lat spędzonych w zakładzie karnym. Mimo że uczęszczał na terapię psychologiczną, coraz trudniej było mu udźwignąć rzeczywistość. To były noce przepłakane i przegadane. Po każdej wizycie u psychologa czuć było, jakby zrzucał z siebie ogromny ciężar, mówiła. Punktem zwrotnym okazały się pieniądze. Ogromna kwota odszkodowania zmieniła ich życie, niestety nie na lepsze. Na początku było cudownie. Tomek gotował, był obecny, czuły. Ale kiedy pojawiły się te miliony, coś się zmieniło, wyznała Walter. Mężczyzna stał się coraz bardziej nieufny, zaczął wątpić w najbliższych. Ich związek zaczął się rozpadać. Tomasz zaczął unikać kontaktu z synem, znikał nawet na kilka miesięcy. Pojawiły się uzależnienia, rezygnacja z terapii i wpływy osób, które wcześniej go nie interesowały. Po wyjściu na wolność Tomasz Komenda stał się symbolem nadziei, dla wielu był dowodem na to, że mimo najgorszych doświadczeń można próbować zacząć od nowa. Ale presja, z którą przyszło mu się mierzyć, okazała się przytłaczająca. Media interesowały się każdą jego decyzją, a każda zmiana w jego życiu była analizowana publicznie. Z jednej strony wszyscy go wspierali, ale z drugiej oczekiwali, że będzie wdzięczny i szczęśliwy. A Tomek miał prawo czuć złość, żal, miał prawo się pogubić, tłumaczyła Walter. Pomimo ogromnej sumy, którą przyznał mu sąd, Komenda nie kupił luksusowych aut ani rezydencji. Nie podróżował po świecie.
Część pieniędzy zainwestował, ale wiele też, jak mówiła Anna, rozdawał ludziom, którzy prosili o pomoc. Telefonów z prośbą o pożyczkę było mnóstwo. A Tomek miał dobre serce i nie potrafił odmówić, przyznała. Z czasem zaczęły pojawiać się problemy w relacjach z rodziną. Oskarżenia, wzajemne żale, poczucie bycia wykorzystywanym. To wszystko sprawiło, że Komenda zamykał się w sobie. Coraz rzadziej mówił o swoich uczuciach, coraz częściej uciekał w samotność. On nigdy nie był w pełni wolny. Fizycznie wyszedł z więzienia, ale w środku wciąż tam siedział, mówiła jego partnerka. Choroba nowotworowa była kolejnym ciosem. Początkowo walczył z nadzieją, ale jak wspomina Anna, z każdym tygodniem gasł. Widziałam w jego oczach ten sam ból, co wtedy, gdy mówił o więzieniu. Mimo że byliśmy razem, on coraz bardziej znikał, przyznała. Śmierć Tomasza Komendy pozostawiła wiele pytań o sprawiedliwość, o system, o to, jak pomóc takim ludziom po wyjściu z więzienia. Ale też o miłość, rodzinę i siłę, jaką trzeba mieć, by unieść bagaż krzywdy. Historia Tomasza i Anny to nie tylko opowieść o błędzie sądowym, ale przede wszystkim o człowieku, który próbował odzyskać siebie. I o kobiecie, która trwała przy nim, nawet gdy wszystko zaczęło się rozpadać. Dziś sama zmaga się z życiem i żałobą. Historia Tomasza Komendy, która miała być symbolem zwycięstwa sprawiedliwości, stała się opowieścią o tym, jak trauma i pieniądze mogą złamać nawet najsilniejszych. Anna nie ukrywa, że mimo wszystko wierzyła, że ich rodzina przetrwa. Rok walczyłam o niego. O nas. Ale z czasem zrozumiałam, że on coraz bardziej się oddala, wyznała. Mimo że los nie był łaskawy, Anna stara się iść dalej dla swoich dzieci i dla pamięci o Tomaszu. Nie chce, żeby ludzie pamiętali go tylko jako ofiarę. Był czuły, kochający, miał plany, marzenia. Chciał być tatą, chciał budować dom. I przez jakiś czas nam się to naprawdę udawało, dodała łamiącym się głosem. Jeśli uważasz, że ta historia powinna zostać usłyszana, udostępnij ją, zostaw komentarz i zasubskrybuj nasz kanał. Pomóż nam mówić głośno o sprawach, które naprawdę się liczą.